Ze mną Krzysztof Jeżewski, Boston, zwycięstwo z Milwaukee. Powiedz nam, Krzysiu, e, jakie cele Bostonu na ten, cel, na ten sezon, bo znacie smak zwycięstwa, smak mistrzostwa. Trochę się zmieniło u was w składzie na przestrzeni ostatniego roku, ale dalej jakoś ten wagonik jedzie. Powiedz nam, co dalej?
Dobrze zauważyłeś, no właściwie ze starego składu zostałem ja i Przemo, Andrzej, reszta praktycznie nowa. Próbujemy coś zbudować. Nie jest lekko, tym bardziej taką, z taką skutecznością, jaką dzisiaj prezentowałem. Dobrze, że Przemo i chłopaki wzięli ciężar gry na siebie. No nie jest lekko na pewno. No. E, drużyny mniej więcej są wyrównane poza San Antonio, chociaż też widzieliśmy, że można z nim było powalczyć w ostatnim meczu. Staramy się, no myślę, że gramy o przetrwanie. No tutaj raczej e, nie ma mowy o jakichś e, e, pierwszym, drugim, trzecim miejscu. Bawimy się, gramy dla zabawy, najważniejsze bez kontuzji. To się dla nas najbardziej liczy. No wiadomo, jest walka, krew dzisiaj się polała, ale ja akurat lubię taką mocną grę.
No, no u ciebie właśnie zawsze tak zauważyłem, krew się leje, lubisz, y, lubisz mocną, dobrą, zdecydowaną grę. Skuteczność skutecznością, ale ty tu przodujesz właśnie w przechwytach, zbiórkach. E, powiedz nam, chyba najle- najbardziej lubisz taką grę właśnie, że
Wiesz co, dokładnie tak jak mówisz, wychowałem się na zespołach Detroit i przede wszystkim Nowego Jorku z dziewięćdziesiątych lat. Dla mnie defense jest najważniejszy. Punkty, jak widać, nie potrafię rzucać, ale lubię mocną grę i to się dla mnie liczy. I jakby nie było, z nikim byśmy nie grali, zawsze dam sto procent, jeżeli chodzi o, o defense.
defense wygrywa, defense wygrywa. Zdecydowanie defense u was jest mocną zaletą i życzę wam dalej dobrego defensu i co, i dobrego wieczoru.
Dzięki wielkie.